No siema, nazywam się Piotr Mojsak, wy jesteście na kanale Mojsak Fototechnik. Dziś porozmawiamy o planach zdjęciowych, planach fotograficznych. Zapraszam do oglądania. Po co są w ogóle plany fotograficzne? Po to głównie, żeby pokazać coś, co chcemy, żebyśmy pokazali, prawda? Bardzo górnolotne stwierdzenie i bardzo odkrywcze. Jeżeli chodzi o to, jakie mamy plany, to możemy je podzielić na kilka takich części. Czyli ogólnie to są plany takie, pierwsze z tych części to będą takie plany bardzo ogólne, bardzo szerokie. Następne plany będą to plany, które już pokazują coś, co chcemy pokazać, jakiś temat, bardziej zdjęcia, prawda? Czyli będą bliższe i tak będziemy się posuwali cały czas i dochodzimy do planów takich wręcz, tak bardzo nieprofesjonalnie powiem, ale takie bardziej takie portretowe i do planów takich zbliżeń, czyli plany typu makro, czyli ewentualnie jakieś elementy, jakieś szczegóły w kadrze i takie historie. Czyli zacznijmy od planu totalnego, dalekiego. Co to jest za plan? To jest plan, który jest bardzo, bardzo, bardzo szeroki, który nie pokazuje tak naprawdę tematu zdjęcia, które fotografujemy. Jeżeli kogoś tam chcemy sfotografować, tę osobę, to ta osoba jest malutka w kadrze. Chodzi o to, żeby jak najszerzej pokazać, jak można porównać to do książki, do opisów w książce. Na przykład u Sienkiewicza były super opisy przyrody, prawda? No to bierzemy sobie taki opis, fotografujemy to, co widzimy i ten opis nam jest zbędny. Czyli wszystko, wszystko jak najwięcej, jak najszerzej. Taki właśnie pejzaż totalny. Pokazujemy wszystko, co się w danym miejscu znajduje. No i posuwamy się coraz bliżej. Czyli następny to jest plan ogólny. Plan ogólny to jest plan trochę taki jak ten wcześniejszy totalny, ale już nie pokazuje w całym kadrze naszego środowiska, w którym my jesteśmy, które my fotografujemy, ale w kadrze już jest dość dobrze widziana na przykład postać, sylwetka jakiejś osoby. I to jest właśnie plan ogólny. Pokazuje i miejsce, ale już kontrolujemy to i już widzimy sylwetkę, widzimy człowieka, widzimy temat zdjęcia. Kolejnym planem plan pełny, bardzo bliski do planu ogólnego, natomiast jest jeszcze bliżej, także jest cała sylwetka pokazana postaci, natomiast jest jeszcze bardziej przybliżone. Dość często stosuje się pionowy kadr, aby ta sylwetka mieściła się idealnie w tym kadrze. No dobra, plan amerykański. Plan amerykański, czyli Systematycznie posuwamy się do przodu, coraz bliżej jesteśmy naszego tematu zdjęcia. Plan amerykański jest to plan, który tniemy nad głową i nad kolanami. Czyli w połowie uda tniemy nad głową. Tak postać jest skadrowana, jest właśnie w planie amerykańskim. Dość często w filmie głównie przedstawiany jest ten plan jako słuchajcie, relacja między dwoma osobami, tak żeby było te dwie osoby widać, żeby one nie były zbyt daleko, ale żeby było widać prawie całe postacie. Przy fotografowaniu możemy tego planu użyć, tak troszeczkę wymieszać, w zależności co jest tematem zdjęcia, ale na przykład jeżeli mamy dwie osoby na zdjęciu, możemy wykorzystać to w ten sposób, że pierwsza osoba jest ucięta nad kolanami, czyli w planie amerykańskim, a ta druga osoba, która stoi troszeczkę dalej, jest na przykład w planie już pełnym albo ogólnym, czyli trochę dalej, widzimy ją całą. Całkiem przyjemnie można to wykorzystywać. Ok, plan średni. Plan średni jest bardzo podobny do planu amerykańskiego, ale tak jak już mówiłem, posuwamy się do przodu. Czyli to jest takie prawie po piersie, ale nie do końca po piersie, bo jest od pasa w górę. Czyli kadrujemy w pasie i kadrujemy górę kadru nad głową. Nacisk przy tym planie głównie położony jest także na gestykulację, na mimikę twarzy, ale bardziej tutaj ręce już wchodzą w grę, żeby coś pokazać. Jeżeli chodzi o film, to żeby nie było to sama twarz, nie było same popiersie, tak jak teraz u mnie, prawda? Ale wykorzystujemy tak, że troszeczkę niżej kadrujemy, tak żeby dłonie, ręce były dobrze widoczne i żeby można było je zaobserwować i żeby można było rozczytać z tych gestów, co się dzieje na planie, jaki jest klimat, co aktor czy model chce nam przekazać, czy autor zdjęcia, czy jakiegoś materiału. Plan bliski, półzbliżenie, czyli to jest mniej więcej taki, jak ja mam teraz. To jest plan nastawiony mniej więcej na to, aby pokazać bardziej mimikę twarzy, ale też trochę tutaj jeszcze jakieś ruchy ciała obserwujemy. To jest plan bliski, półzbliżenie inaczej. Kolejny plan to mamy zbliżenie, czyli to jest praktycznie portret. Tniemy mniej więcej tutaj, nad głową, praktycznie sama twarz jest na naszym zdjęciu. Główny nacisk na mimikę twarzy, ewentualnie na emocje wyrażane twarzą, buzią, ustami, nosem, oczami. No i kolejny detal i wielkie zbliżenie. Jak sami sobie się domyślacie, chodzi o to, aby pokazać już nie jakąś sylwetkę, nie twarz, nie ręce, nie kawałek sylwetki, tylko na przykład dłonie, tylko na przykład usta, tylko na przykład oczy, żeby jak najbardziej pokazać te mniejsze elementy na zdjęciu, tak żebyście mogli określić, Jakie są emocje, ewentualnie podkręcić te emocje, przeskakując między tymi kadrami, między zdjęciami, między planami, tak aby film czy nasze zdjęcia, cykl zdjęć był ciekawszy. No i jest jeszcze makrodetal, który jest bardzo, bardzo, bardzo zbliżony na bardzo małe elementy już na zdjęciu. Ewentualnie one tak naprawdę nie muszą być takie bardzo małe, ale wyciągnięte na przykład z głębi ostrości, prawda? No i takie makrodetale także działają. Dobrze jest mieszać te wszystkie plany, oczywiście nie przesadzając. Fajnie jest wymieszać w ten sposób, że poruszamy się od szerokiego do właśnie tego najbardziej zbliżonego planu, ewentualnie mieszamy, jeżeli mamy jakieś pojedyncze zdjęcia i są wszystkie, znaczy większość mniej więcej jest w tym samym kadrze, w tym samym planie. No to dobrze jest czasem zwrócić uwagę, postawić taką kropkę, postawić taki przecinek, czy tam zaznaczyć koniec rozdziału, ewentualnie podbić atmosferę lub jeszcze bardziej podbudować to wszystko, co my chcemy pokazać tak naprawdę na tych zdjęciach. Fajnie jest, jak opowiadamy, słuchajcie, historię zdjęciami. Nie tylko, pamiętajcie, nie tylko jedno zdjęcie. Więcej, więcej, więcej. I żeby wszystkie były spójne, żeby wszystkie razem dawały jedną całość. Jeszcze na koniec graficzka z tymi wszystkimi planami. No i co? Do zobaczenia w środę przy Photoshopie, a w niedzielę przy foto. Trzymajcie się. Hej.